Koszmarna klęska Polski w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku przyniosła okupację niemiecką i sowiecką dla drugiej Rzeczpospolitej. Jak wyglądała napaść trzeciej Rzeszy na Polskę w świetle prawa międzynarodowego? Subskrybuj mój kanał i oglądaj dalej. Dzięki! Pewien polski prawnik i karnista po zakończeniu wojny zadał sobie pytanie, czy okupacja niemiecka w Polsce była legalna oraz zgodna z przedwojennym prawem. Polski profesor Władysław Wolter uciekł się do ciekawej analogii, którą warto w tym miejscu przytoczyć. Przejściowe zawładnięcie obszarami polskimi przez hitlerowskiego najeźdźcę przy użyciu gwałtu i przemocy nie mogło posiadać cech legalnej okupacji, dającej okupantowi prawa wynikające z konwencji dotyczącej praw i zwyczajów wojny lądowej, a zawartej w Hadze w tysiąc dziewięćset siódmym roku. Wobec zbrodniczości wojny napastniczej najeźdźca, nie posiadając żadnych praw do terytorium polskiego i jego ludności, jak nie posiada ich żaden opryszek, który wtargnął do cudzego mieszkania, popełnił przez utrzymywanie z bronią w ręku tego bezprawnego stanu przez cały czas jej trwania, jako przestępstwa trwałego, związanego ze zbrodnią przeciw pokojowi.